Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Motorola One Fusion Plus kontra Oppo Reno 3. Oppo Reno 3, MediaTek Helio P90, 8 GB RAMu. Jeżeli chodzi o Motorola One Fusion Plus, mamy tutaj Snapdragona 730, 6 GB RAMu. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, jak szybko otwierają aplikacje, jak one pozostają w pamięci RAM, więc lecimy. Allegro. No i tutaj kto szybszy? No raczej Motka. Następnie AliExpress. Tu znowu reklamy, ale też widać dlatego Motka. Ceneo. Widać, że Oppo. Galeria. No bardziej chyba Motek. HBO Go. Dla Motorola. Tak, na pewno to się tak wyszło nam. Ipla. Motka. Jak dojadę.pl. No tym razem mamy Oppo. No i tutaj dobra, przeszło. Mapy. Nie dziękuję, dlatego Oppo. Player.pl. Praktycznie remis. OLX. Oppo. Pyszne.pl. Motorola. Glovo. Motorola. Ten myśli za długo, ale wymyślił. Sklepy. Prawie że remis, chociaż szybciej Oppo. Sklepy. Spotify. Oppo. TapTalk. Oppo. TripAdvisor. Który? Oppo. Już nie czekam. Twitter. Też Oppo. Uber. Oppo. Wykop. Tym razem Motorola. YouTube. Motorola. No, w miarę porównywalne smartfony, prędkości tych dwóch procesorów, choć chyba troszkę raz jeden, raz drugi. No tak naprawdę trzeba by to policzyć. Nie liczyłem podczas nagrywania, więc sami ocenicie, aż coś mi spadło. Dobra, co dalej? Teraz sobie sprawdzimy, jak będzie odnośnie, sorry, bo coś podnoszę, odnośnie RAMu. Czyli to mamy 8, tu mamy 6 GB, lecimy, sprawdzimy, co w RAM-ie. Allegro ubite w obu, AliExpress to samo, cena poza ramem w obu, galerię tak samo, HBO Go poubijane, widać już Ipla to samo, jak dojadę, w żadnym w ramie. Czekajcie, mapy w Oppo, Player no jest w tym po lewej, Motce, OLX też w Motce, Pizza Portal w Motce, Glovo też w Motce, sklepy w obu, Spotify tylko w Motce, TapTalk w Motce, TripAdvisor w Motce, Twittery w obu, Uber tylko i wyłącznie w Motorola, Wykop w obu, YouTube w Motce. No to 6 GB robi lepszą robotę, jak widzieliście, niż 8 w Oppo. To jest jego minus. Szczerze mówiąc, zarządzanie tym RAM-em jest dramatycznie słabe. Może nie tak dramatycznie, ale słabe. Może nawet bardzo słabe, jak na telefon, który ma 8 GB pamięci wewnętrznej. Sprawdzamy teraz w przypadku gier. To szybciej będzie odpalał. Zaczynamy Asphalt 9. Dobra, tu coś w ogóle się... Był problem z tym asfaltem. Wiecie co, ja to na razie jeszcze raz ubiję w obu. Bo w Oppo się ten asfalt, jak wyczyściłem mu pamięć wewnętrzną, bo mi w kilku wcześniejszych speed testach świrował, więc jeszcze raz go zrobimy. Asphalt 9. Po prostu wyczyściłem dane aplikacji i zaczęła się odpalać. Wcześniej robiłem jakieś problemy po aktualizacji. Więc zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało, który będzie szybszy. Czy Samsung, sorry, czy Motorola, czy Oppo. No, tego jestem ciekawy. Już gdzieś słyszymy dźwięk i wygrywa nam Oppo. Dobra. Jedziemy dalej. Następny tytuł. No i znowu motko mi się coś dziwnego robi. Asphalt 8. No bo coś moje palce za bardzo latają, za dużo speed testów dzisiaj nagrywam. Motka. Temple Run 2. Oppo. Subway Surfers. Oppo. Dead Trigger 2. Motka szybsza. No dawaj. Asphalt Extreme. Oppo. No tutaj ta wydajność raz jeden kurczę, raz drugi. Ciekawie. No to coś chciał do pobrania, no trudno. Następnie mamy Unkilled.
No i wygrało Oppo. Minimalnie, ale jednak. I ostatnie PUBG Mobile. A nie, to nie ta, to trzeba, dotknąłem. Jeszcze raz, powtórka. Wywalamy ciebie, tutaj nie widzę tego. Więc jeszcze raz wchodzimy. PUBG Mobile. Czy Oppo, czy Motorola, zaraz się dowiecie. Wygrało Motorola. No więc z tymi grami, to tak powiem wam też ciężko jednoznacznie powiedzieć, który wypada lepiej. Oba bardzo porównywalnie. Jeszcze zobaczmy z RAM-em. To jest to jednym i w drugim w ramie. Asphalt 9. Czy nie, tu się wywalił jednak po chwili. 8 w obu. Następnie mamy, no, przejdź, Temple Run 2 w obu w ramie. Subway Surfers też w obu w ramie. Dead Trigger 2 w obu w ramie. Asphalt Extreme, no tak jak widać, też w ramie. Unkilled w obu w ramie. I co mamy ostatnie temat? No tak to jest, jak się dziwnie z góry to robi. PUBG Mobile też w obu ramie, no więc RAM tutaj w grach dobrze. No co bym postawił, szczerze mówiąc ciężko powiedzieć, jeżeli chodzi o tylko ten sam test. No ładniej na przykład ekran wygląda w tym po prawej niż w tym po lewej, kwestia gustu, no i wiadomo, innych rzeczy. Dobra, odnośnie Motorola One Fusion Plus, jak i również Oppo Reno 3, macie całą playlistę, możecie zobaczyć porównanie z innymi smartfonami. Chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach, dzwonki, subskrypcje, komentarze, wiadomo, to trzeba. No i cóż, na dzisiaj tyle. Oczywiście nadal linki do społeczności, Patronite, Motorola One Fusion Plus, Oppo Reno 3. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!